Witajcie serdecznie, moi mili, na kanale. W dzisiejszym odcinku dla pana Dariusza Bogdana będę wyjaśniał podłączenie wężyków paliwowych w Makicie 3200. Ta Makita to jest moja prywatna. Ta w kartonie też w sumie jest moja prywatna Makita. Kiedyś na jednym z moich odcinków taką Makitę, w sumie tą Makitę rozbierałem na części. Miałem ją złożyć, no ale nie ta uszczelka tutaj pod cylindrem mi przyszła i od tamtej pory porzuciłem projekt. No ale postaram się to jakoś ogarnąć. Mamy zbiornik. Co widać? Różowy wężyk jest po lewej, po prawej jest czarny. Ojej, nie mam latarki tutaj. Dobra, idę po latarkę, bo nie mam na warsztacie latarki, a latarka by się przydała. Już jestem. Świecimy zbiornik paliwa. Oj, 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 nic nie widać. Nic nie widać. Kurde, bym to wyjął, ale się boję, że uszkodzę to. Próbowałem wyjąć ten element z tego zbiornika, no ale jakoś mi to nie idzie, a nie chcę tego na chama wyjmować, żeby tego nie uszkodzić przy okazji. Zdjąłem z drugiej piły obudowę górną i wychodzi na to, że ten czerwony idzie do pompki i idzie tam dalej. Postaram się za chwilę to... Mam gaźnik z tej piły. Postaram się to jakoś podłączyć, jak powinno być. Trochę czasu mi to zajęło, żeby prawidłowo Wam pokazać podłączenie przewodów paliwowych w tej pile. Trochę tej piły musiałem rozebrać, ale już wszystko wiem. Już tłumaczę. Tym wężykiem po prawej stronie idzie paliwo do gaźnika. Tutaj.
Tym przewodem paliwo wychodzi, idzie do pompki paliwa, a tym czarnym, tutaj po lewej, powraca paliwo do zbiornika. Pompka jest o tak podłączona. Dłuższym po prawej, krótszym po lewej. Dłuższym to powrotu do zbiornika, tak? A ten przewód to jest przewód podciśnieniowy, który idzie tutaj do cylindra. To samo można tutaj zauważyć, że ten przewód, on jest nieoryginalny. Ten przewód zaciąga. Oj, pomyliłem się, kurde, sorry. Tutaj czarny jest przewód po prawej stronie, który tutaj wchodzi. Tędy wychodzi i tędy powraca do zbiornika paliwa. A ten tutaj to jest przewód podciśnieniowy, który wchodzi w gaźnik i tutaj wchodzi w cylinder. No. Całe podłączenie przewodów paliwowych w Makicie EA3200. Już wszystko wiadomo, jak te przewody paliwowe w tej pile podłączyć. Pozdrawiam pana Dariusza Bogdana. Jak ktoś ma jakieś uwagi, to proszę napisać w komentarzu. Może coś źle zrobiłem, może się coś pomyliłem. Moim zdaniem tak powinno być podłączone. Nie zapomnijcie o łapce do góry, o subie. Ja lecę. Cześć, trzymajcie się.